Dzień dobry, witam się z Wami Sylwestra. Dzień zaczynamy od śniadanka i prawdopodobnie gdzieś pojedziemy. <laughs> Tutaj jeszcze się nam smażą. O! No.
Palce?
Tak, chleb z nutellą. Dobra, jeszcze na chwilę. A tu się nam gotuje na jarzynę. Jarzynę na jarzynową. Dzień dobry, witam się z Wami Sylwestra, 31 grudnia. My właśnie przygotowujemy się troszeczkę do wieczoru. Misiek ugotował już jarzyny na sałatkę jarzynową. Ja jestem właśnie w trakcie pieczenia ciasta i tutaj właśnie nasuwa się pytanie, czy w przyczepie można piec. Można piec, jeżeli jest tylko kuchenka gazowa. Nie wiem, jak wyjdzie, bo to się przekonamy później. Póki co na razie piecze mi się spód do sernika, <clears throat> a za chwileczkę będziemy robić resztę. A dzisiaj robimy sernik z białą czekoladą. A my jednak byliśmy szybciutko na zakupach na Sylwestra pokupić, bo już sąsiedzi się zapowiedzieli, że zrobimy sobie party. I jedziemy teraz na Ben Nevisa, ale na ten wjazd w gondoli nie będziemy się wspinać, bo gdzieś tam wyczytałam, że w zimie to jest troszkę niebezpieczne. Trzeba być odpowiednio przygotowanym. No my mamy kombinezony narciarskie, spodnie narciarskie, ale niestety nie mamy ani raków, ani odpowiednich butów do wspinaczki, więc nie będziemy ryzykować, tym bardziej, że jesteśmy z dzieckiem, to dlatego po raz drugi jedziemy, po raz drugi pojedziemy znowu gondolką do góry.
Czwarty.
Nie, po raz drugi, wiesz? Znaczy,
Nie, czwarty, byliśmy dużo sklepów. Dwie.
ale nie mówię o sklepach, ja mówię o tym, że na gondolę jedziemy drugi raz. Jak byłeś mały, to byliśmy i teraz pojedziemy drugi raz. Oczywiście plan był inny, ale oczywiście jak to jest, że zawsze plany muszą się zmieniać, więc u nas to jest normalne. No ale póki co mam nadzieję, że tam spędzimy miło czas, a Was zabieramy ze sobą i do zobaczenia już pod gondolą. Wow, wow, wow. Brr, szalony! My już jesteśmy na miejscu.
Tak będę miał dziurę, bo to ciągle idzie na dół.
To tak niemożliwe. Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz Wam pokażę środek. Tam u góry jest ta kolejka jedzie. A my teraz idziemy kupić bilety. Musimy zapłacić za Exit Now for free.
No bo to na koniec płacisz, tak za pobyt taki wyjazd.
Aha, dobra, czyli to my później na końcu płacimy. Idziemy kupić bilety. O, zobaczcie, tak to ten środek wygląda. Można tutaj kupić różnego rodzaju <coughs> pamiątki, a my idziemy też po bilet teraz.
Mamy bilety. Zapłaciliśmy, a to za chwileczkę wam powiem. Czekamy teraz na wejście.
Calling. Calling.
No przechodź. Dobra, i czy...
Jeden jest na ten, tak?
No, chyba tak. Odsuń się, odsuń. Okej, thank you. Juhu, jesteśmy.
Ha?
To się zamknie, jak będziemy zaraz na zakręcie chyba, wiesz?
Dlaczego tata nie ma czapki?
No bo tata zostawi swoją czapkę w domu, wiesz?
Jest leniuchem. Kiedy te drzwi są?
No, zaraz <laughs> się zamkną, nie bój się. Zaraz jak tylko wjedziemy tu na ten, wiesz? Masz jakąś kieszeń bezpieczną, żeby... No i zaraz my się...
Patrz szybko.
No. My też zaraz się zamkną i... Widzisz, już zaraz dochodzimy. O, i zamykają się drzwi. Dobra, teraz...
Teraz jest mniej głośnie.
Dobra, teraz za bilety razem z wypożyczeniem sanek zapłaciliśmy 64,95 chyba, nie? Tak, 64,95.
O, szybko.
Ostatnie... O, już czekajcie, bo się... O, mam nadzieję, że to nie przeciążę i nie spadnie. <laughs> Jest to o tyle fajnie, że to jest jeden z takich najsławniejszych zjazdów rowerowych, tak?
Tak.
Tak, w Europie w ogóle. O, muzyczka.
To właśnie jest część też dla rowerów.
Aha, i tu się właśnie dla rowerów się zaczyna mniej więcej.
<laughs>
Ale jest scary tutaj. Co to?
<laughs> Nie wiem, dzieci machały, to my też pomachaliśmy. Dobra.
A może to oni wracają już może.
Pewnie tak.
Co za muzyka?
A to oni chyba puszczają, wiesz?
Nie ma nikogo. Nie ma 7, nie ma nikogo.
Nie ma nikogo.
No?
Aha.
To twoja muzyczka.
<laughs>
Junioro.
Trochę się boję.
Czego?
Jak spadniemy.
Tu daleko nie polecimy. O, i zobaczcie, jakie tam są fajne wertepy na ten zjazd. Ej, tutaj można też, ale to bardziej chyba rowerami zjeżdżają, nie? Chociaż enduro to też motor. Pewnie motorem też można.
Moje uszy są... Moje jedno uszy jest zatkane.
Musisz przełykać ślinę, wiesz?
No, ślinę człowiek.
Bo tu jest dość wysoko już. Ten, jak on się nazywa, Fifi zaczyna jeździć z tym, z Sebastianem Rafał, była takie górka, to chyba dla nie takich dużych jak tutaj.
Mm.
Ale ja nie wiem, jak ci ludzie tu zjeżdżają, nie? Przecież tu są te zjazdy, te drogi takie same kamieniste, że się w łbie nie mieści.
A co, on nie chciał tu przyjechać, żeby powiedzieć?
Wiesz co, no on pewnie by chciał, no nie mają zamiar przyjechać latem. Patrz, matko, boska, przecież to same kamole normalnie. Ja właśnie mówiłam Ani, że niech bierze rower swój ze sobą, nie? Przecież to by było. Zaraz, zaraz wychodzimy już, żeśmy dojechali.
Idzie, czapkę.
No. A my już odebraliśmy sanki i ja zakłada rękawiczki i wychodzimy. Tylko czapkę jeszcze, synu. Dobra, na stoku troszeczkę jest ruch.
Nie widzę ich.
O.
Patrz. Gdzie oni? Nie?
My już doszliśmy, dojechaliśmy. Ruch tutaj jest taki dość duży. Ale jest cudownie, jest śnieg. Tutaj nie, może tam troszkę dalej gdzieś. Popatrzcie, jakie piękne widoki. Zaraz zejdę chyba troszeczkę niżej. Ale na razie póki co jest niesamowicie. Też restauracja, więc można spokojnie pójść, wejść, napić się czegoś ciepłego, zjeść chyba też coś, kupić <clears throat> jakiś upominek.
A tu właśnie ta budka to jest do zjazdu dla rowerów. Tutaj właśnie się zaczyna ich przygoda i to się wszystko ciągnie tutaj na dół, po tych wertepach, na dół, na dół, na dół, aż tam praktycznie do samego zjazdu. Dla mnie to jest, ja na pewno mam wielki podziw i szacun dla ludzi. A tam u góry są chyba bodajże dwa, ja nie wiem, jak to się mówi, storczykowe te zjazdy narciarskie, że, tylko że chyba są teraz na razie nieczynne, bo nie ma, wydaje mi się, że aż tak dużo takiego odpowiednich warunków nie ma, jest trochę mało śniegu jak na zjazdy na nartach, więc to jest pewnie nieczynne. Tutaj jest jeden, na wprost jest jedna budka do zjazdu i chyba tam z tej strony też mi się wydaje, tutaj właśnie gdzieś, że ona też tutaj jest. Widzicie, tutaj od góry już idzie lekka mgła, mam nadzieję, że trochę śniegu spadnie. Zimno tutaj jest bardzo i wieje wiatr. Znaczy chłopaki już tutaj gdzieś są. Na razie nie widzę nic czerwonego, więc może wjeżdżają z innej strony. Chyba się nie odważę. Szczerze to się chyba nie odważę, żeby zjechać na <laughs> tych sankach. Aczkolwiek szczerze kusi, kusi. Bardzo. Dobra. A teraz idziemy zobaczyć tą budkę właśnie, bo specjalnie to chciałam nagrać dla Sebastiana. Tutaj jeżeli ktoś ma, jeżeli chcecie zjechać tymi rowerami, to właśnie tutaj to się zaczyna. Stąd się zjeżdża.
Got it in your pocket. More like ice than.
<laughs> Dzieciaki mają frajdę. A zobaczcie, jakie widoczki.
No i <laughs> usiądź do tyłu bardziej. You can go. Patrz, wariata małego, no. Oh my God. Od brzegu do brzegu. Patrz. No do samych tych. Do samego płotu. Yes. Oh my God.
A kolory tych gór normalnie niesamowite.
No piękne są te widoki, nie? Niektóre są takie zaśnieżone. Jeszcze jak to słoneczko świeci, to pięknie wygląda, nie? Junior, uważaj! Szalony tata jedzie. O, patrz, na nartach zjechał jednak.
No to powiedz coś, że dostałeś, no.
Co, katastrofa?
Z tatą w gałki się nie zaczyna. Tata jest za dobrego cela, wiesz? Tata się celuje, to trafia.
Dawaj, Junior, na tatę teraz. Już go atakuj. A jak? Ej, ty, na mnie? O nie. Zdrajcy. O! Ja mam telefon, uwaga. Oh my god. A! Ty trafiłeś.
Tak, wiem.
Nie, z wierzchu to jest czysty lód, nie?
No, ale pod spodem chyba jest takie miękciejsze, nie?
Bo jest lód. Tam jest rzeka mała.
A! Jezus, widziałeś to? Ej, to było nie fair, Junior. Dobra, już nie kręcę, bo za telefon mi się ten...
I can see your part.
My już zjeżdżamy na dół. Koniec naszej przygody. Nasi sąsiedzi.
We're going now down.
Nasi sąsiedzi. O, ho, ho, ho. Nasi sąsiedzi z kampingu jadą za nami.
I can hear you.
O, żeśmy się na chwilę zatrzymali, mam nadzieję, że się nic nie stanie.
We too.
No ale nie, jedziemy dalej, więc jest szansa, że zjedzie. Będziemy mieli Sylwestra w chmurach.
It's so scary here.
My już jesteśmy na dole. Idę teraz szybko do sklepu po jakąś pamiątkę, jakiś magnes i lecimy do czego? Lecimy na pole kampingowe, robimy sobie imprezkę. Wróciliśmy głodni jak wilki, więc teraz szybko Wam poskładam ten film z pierwszej części naszego Sylwestra, a pewnie z imprezki zrobię troszkę później. No i tradycji stało się zadość. Kupiłam właśnie magnes. Co prawda nie było stricte, no nie było naklejek, żeby przyczepić na przyczepę, ale poradzimy sobie.
I coś tam jeszcze bardziej mini.
I kupiłam dla męża prawdziwą whisky.
Mini. Mało.
Będzie musiał uważać, żeby się nie upić tym. I się to wyostrzy.